Siemanko, z tej strony BM i to jest pierwszy odcineczek z Brawl Stars i będziemy grać tryb Solo Showdown Piper. A i jeszcze jak chcecie więcej odcineczków z Brawl Stars, koniecznie napiszcie w komentarzach. To jest ten Dynamike. I też nagram odcineczek z Brawl Stars z Marcelem X40 Elo. On też nagrywa, możecie wbić na jego kanał. Też spróbuję tego Rico zabić, ale on się chyba mi nie da. No tutaj gdzieś jest. Nie, chyba na środku. To jest ten Dynamike. Dostał raz. Drugi raz. I trzeci raz. O nie, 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 Piper, Piper. Muszę uciekać. Okej, dostała. No nie, niestety nie udało się. Ale plus 3 pucharki. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk. Dobra, tutaj mamy skrzyneczkę. I tu jest Brock. A on tutaj... O nie, dobra. Ten Dynamike zabił. O nie, dobra, musimy uciekać. Tam ten Dynamike jest. Ale mam ulta. Aha, to fajnie. No to spróbujmy sobie ostatnią gierkę. Do 3 razy sztuka.
To jest Daryl i Rico. Tego Daryla może dostał. Raz. I tu będę trzymał, bo ten chmura go może troszkę poobijać. Ale nie tak dużo. Ale kurczę, niestety zmarnowałem ulta, on mi uciekł. Ale Rick go zabił i chyba mnie zabije teraz. Kurczę, niestety. Nie udało się wygrać. Ale to by było na tyle z tego filmiku. Zachęcam do subskrybowania kanału, dawania łapek w górę pod filmikami. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!